Witajcie, moi drodzy bracia i siostry. Jakże cieszę się, że mogę być dzisiaj z wami. Mam nadzieję, że wszyscy czujecie się dobrze, otoczeni pokojem i miłością. Dziś porozmawiamy o bardzo szczególnym temacie, który z pewnością poruszy nasze serca i umocni naszą wiarę. Skupimy się na boskiej ochronie i sile psalmów, ze szczególnym uwzględnieniem niezwykłego młodzieńca, Carlo Acutisa. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wzmocnić swoją duchowość w obliczu trudności i pokus życia, ten filmik jest dla was. Przeanalizujemy potężny psalm, zrozumiemy, jak zastosować go w codziennym życiu i zainspirujemy się życiem Carlo, który pozostawił po sobie niesamowite dziedzictwo miłości i oddania. A zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Dzięki temu nie przegapicie żadnego z treści, które przygotowaliśmy z myślą o wzmocnieniu waszej drogi w wierze. Teraz otwórzcie swoje serca i umysły, a razem zanurzymy się w tę refleksję. Carlo Acutis, przykład wiary i boskiej ochrony. Zanim przejdziemy do psalmu, chciałbym podzielić się odrobiną historii Carlo Acutisa. Carlo był młodym człowiekiem jak każdy inny, który lubił technologię, gry wideo i internet. Jednak to, co czyniło go wyjątkowym, to jego głęboka więź z Bogiem. Od najmłodszych lat zrozumiał, że wiara nie jest czymś odległym, ale częścią naszej codzienności. Jego motto brzmiało: każdy rodzi się jako oryginał, ale wielu umiera jako kopie. Wierzył, że każdy z nas ma unikalny cel i możemy żyć autentycznie, prowadzeni przez Boga. Carlo wykorzystywał internet do ewangelizacji i szerzenia wiedzy o cudach eucharystycznych, pokazując światu moc wiary. A co to ma wspólnego z ochroną duchową? Wszystko. Carlo wiedział, że prawdziwa ochrona pochodzi z bliskości z Bogiem, poprzez modlitwę i zaufanie Jego Słowu. Psalm ochrony, tarcza przeciwko przeciwnościom. Teraz chciałbym porozmawiać o psalmie, który jest prawdziwą duchową fortecą. Często stajemy w obliczu trudności, lęków, a nawet czujemy negatywne wpływy wokół nas. Ale Bóg daje nam narzędzia do ochrony, a jednym z nich jest Psalm 91. Moc Psalmu 91. Ten psalm jest zaproszeniem do całkowitego zaufania Bogu. Przypomina nam, że niezależnie od walk, które stawiamy czoła, istnieje bezpieczne miejsce, obecność Najwyższego. Kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego spoczywa. Jaka piękna obietnica! To ukrycie nie jest miejscem fizycznym, ale stanem duchowym, gdzie jesteśmy zjednoczeni z Bogiem, On nas strzeże i chroni. Jak zastosować ten psalm w życiu? Zacznij dzień, recytując i medytując nad tym psalmem. W chwilach lęku lub niepokoju przypominaj sobie jego obietnicę.
Deklaruj swoje zaufanie do Boga, tak jak czynił to Carlo Acutis. Psalm 23. Zaufanie na drodze. Innym istotnym psalmem w naszej podróży jest Psalm 23, który uczy nas, jak iść pewnie, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Choćbym nawet chodził przez dolinę cienia śmierci, nie ulęknę się zła, bo Ty jesteś ze mną. Kropka. Ten werset przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Nawet w najtrudniejszych chwilach, gdy wszystko wydaje się bez wyjścia, Bóg jest obok nas. Jak zastosować ten psalm w życiu? Gdy poczujesz lęk lub zniechęcenie, powtarzaj te słowa z wiarą. Dziękuj Bogu, nawet w trudnych momentach, bo On prowadzi Twoją drogę. Pamiętaj, że tak jak pasterz prowadzi swoje owce, Bóg prowadzi Twoje życie. Carlo Acutis miał pełne zaufanie do tej boskiej opieki. Wiedział, że z Bogiem nie ma czego się bać. Psalm 51. Odnowienie i wewnętrzna transformacja. Na koniec chciałbym przytoczyć psalm, który zaprasza nas do oczyszczenia i nowego początku. Psalm 51. STW zamknięte RZ we mnie, Boże, czyste serce i odnów we mnie ducha niewzruszonego. Ten psalm mówi o pokucie i przemianie. Często upadamy, popełniamy błędy i oddalamy się od Boga, ale On zawsze daje nam nową szansę. Jak zastosować ten psalm w życiu? Przed snem pomódl się, prosząc Boga, aby oczyścił Twoje serce. Jeśli zmagasz się z negatywnymi nawykami, proś o siłę do zmiany. Pamiętaj, że Bóg nie wymaga doskonałości, ale szczerego serca. Carlo Acutis głęboko to rozumiał. Wiedział, że świętość nie polega na tym, by nigdzie nie popełniać błędów, ale na codziennym dążeniu do Boga. I poprzez historię Carlo Acutisa widzimy, jak można prowadzić życie pełne wiary, miłości i zaufania do Boga, nawet w młodości. W kolejnej części będziemy mieli modlitwę, która pomoże nam umocnić to zaufanie i szukać boskiej ochrony w naszym życiu. O Boże, w Twojej obecności się gromadzimy, szukając światła, które przychodzi z góry, tego blasku, który oświetla nasze drogi i prowadzi nas wśród ciemności. W tym świętym momencie wznosimy nasze serca i umysły, prosząc o Twoją ochronę przed wszelkimi siłami, które pragną nas od Twojej miłości i Twojej prawdy. Tak jak młody Carlo Acutis, który żył zapałem i oddaniem, chcemy inspirować się jego niezłomną wiarą i oddaniem Tobie. Niech jego życie przypomina nam o znaczeniu utrzymywania wzroku utkwionego w Tobie, nawet w obliczu przeciwności. On, który znalazł w Twoim słowie siłę do stawiania czoła wyzwaniom, uczy nas, że prawdziwe zwycięstwo tkwi w poznawaniu Ciebie i w życiu zgodnie z Twoimi naukami. Panie, W tym momencie modlitwy prosimy, abyś otulił nas swoim ochronnym płaszczem. Niech każdy z nas poczuje Twoją obecność wokół siebie, jako bezpieczną przystań wśród życiowych burz. Niech spokój, który emanuje od Ciebie, otuli nas i da nam pokój, jakiego świat nie może dać. Uwolnij nas od niepokojów, które nas otaczają, i wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli iść naprzód bez lęku, ufając Twojej opatrzności. Wołamy, o Boże, za wstawiennictwem Carlo, który w swoim krótkim życiu na ziemi promieniował światłem Ewangelii. Niech jego przykład zainspiruje nas do dążenia do świętości w naszym codziennym życiu, do czynienia dobra, do pomagania potrzebującym i do życia w komunii z innymi. Niech również my, tak jak On, uczynimy z naszego czasu narzędzie miłości i służby, poświęcając nasze życie Tobie i Twoim dzieciom. Prosimy, abyś dał nam rozeznanie, byśmy potrafili dostrzegać pułapki, które wróg próbuje zastawić na naszej drodze. Pomóż nam zidentyfikować pokusy, które oddalają nas od Ciebie, i z determinacją opierać się wszystkiemu, co nie pochodzi z Twojego serca. Niech mądrość, która pochodzi od Ciebie, prowadzi nas, umożliwiając nam dokonywanie wyborów, które będą wielbić Twoje imię i budować nasze dusze. Niech w każdym kroku pamiętamy o znaczeniu modlitwy i wspólnoty z Tobą. Naucz nas modlić się szczerze, szukać Twojej twarzy w każdym momencie, zarówno w radości, jak i w bólu. Niech modlitwa stanie się nie tylko aktem, ale postawą stałą w naszym życiu, szczerym dialogiem, który przybliża nas do Ciebie i wzmacnia w duchowej walce. Panie, w obliczu tylu niepewności chcemy ufać Twoim planom i obietnicom. Niech nasza wiara nie zachwieje się w trudnych chwilach, ale wręcz przeciwnie, niech się wzmocni. Pamiętamy, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Ty jesteś naszym schronieniem i siłą, zawsze obecna pomocą w chwilach zmartwienia. Niech zawsze pamiętamy, że zwycięstwo zostało już zdobyte przez Ciebie i że poprzez Twojego Syna mamy pewność zbawienia. Wzywamy teraz siłę Twojego psalmu, który staje się tarczą w naszym życiu. Niech słowa, które wypowiadamy, będą jak orę światła, oddalając wszelką ciemność i zło. Niech prawda zawarta w tej modlitwie wniknie w nasze serca, przemieniając nas i odnawiając nasze nadzieje. Niech każdy werset stanie się deklaracją wiary, odnawiającym zobowiązaniem do życia zgodnie z Twoją wolą. Podczas gdy kierujemy się do Ciebie, pamiętamy również o tych, którzy cierpią, którzy znajdują się w cieniu wątpliwości i bólu. Niech dotkniesz ich żyć, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Niech poczują Twoją obecność, a dzięki nam znajdą odzwierciedlenie Twojej miłości. Niech będziemy narzędziami pokoju i miłości w świecie, który tak bardzo potrzebuje Ciebie. Ojcze, pomóż nam pielęgnować czyste serce, dążyć do świętości w naszych czynach i myślach. Niech każdy dzień będzie dla nas okazją do służenia Tobie, do świadectwa Twojej dobroci i do szerzenia przesłania miłości i współczucia. Niech nasze serca będą gorliwe, zawsze dążą do Twojej chwały we wszystkim, co robimy.
Niech światło Chrystusa rozbłyskuje w nas i przez nas, pozwalając innym dostrzegać nasze dobre uczynki i wysławiać Ciebie, naszego Ojca, który jest w niebie. Niech będziemy światłem wśród ciemności, przynosząc nadzieję zrozpaczonym sercom i prowadząc tych, którzy się zgubili, z powrotem na drogę prawdy, który zaprasza nas do bycia prawdziwymi świadkami Twojej miłości. Niech każdego dnia, gdy się budzimy, przypominamy sobie, że jesteśmy powołani do misji odbicia światła Chrystusa. Niech nasze myśli, słowa i czyny będą prowadzone przez ten boski cel, niosąc przesłanie nadziei i zbawienia wszystkim, których spotykamy na swojej drodze. Panie, w tym momencie refleksji prosimy, abyś pomógł nam pielęgnować wdzięczność w naszych sercach. Niech będziemy w stanie dostrzegać błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet w małych rzeczach codziennego życia. Niech wdzięczność stanie się stałą praktyką, otwierając nasze oczy na piękno życia i dobroć, która nas otacza. Gdy dziękujemy, niech również będziemy motywowani do dzielenia się tymi błogosławieństwami, wyciągając pomocną dłoń do innych i przyczyniając się do bardziej sprawiedliwego i pełnego miłości świata. Prosimy, o Ojcze, abyś dał nam siłę do stawienia czoła wyzwaniom, które pojawiają się w naszym życiu. Niech w chwilach słabości pamiętamy, że Twoja łaska jest wystarczająca, aby nas podtrzymać. Niech każda trudność, z którą się spotykamy, będzie okazją do wzrostu w wierze i zaufaniu do Ciebie. Pomóż nam widzieć uciski jako narzędzia nauki, kształtujące nasz charakter i wzmacniające naszą duchowość. Na naszej drodze niech zawsze prowadzi nas miłość. Niech relacje, które nawiązujemy, będą naznaczone zrozumieniem, szacunkiem i empatią. Niech będziemy bardziej słuchać, niż mówić, dążąc do zrozumienia bólu i radości innych. W świecie, który często staje się pośpieszny i obojętny, niech będziemy tymi, którzy zatrzymują się, by zaoferować uśmiech, słowo otuchy czy gest dobroci. Panie, prosimy również o tych, którzy znajdują się w sytuacjach cierpienia i niepokoju. Niech Twoja potężna dłoń dotknie ich życia i przyniesie ulgę oraz pocieszenie. Niezależnie od tego, czy są to osoby nam znane, czy nie, uczyni nas wrażliwymi na ich potrzeby i gotowymi do działania. Niech współczucie, które płynie z naszego serca, będzie odbiciem Twojego własnego współczucia, przynosząc uzdrowienie i nadzieję tym, którzy tego tak bardzo potrzebują. W tym momencie, Panie, prosimy także o jedność między nami. Niech znikną podziały i uprzedzenia, które nas dzielą. Zamiast skupiać się na różnicach, pozwól nam celebrować podobieństwa, które łączą nas jako braci i siostry Chrystusie. Niech jedność w celach i miłości wzmacnia nas jako społeczność, abyśmy razem mogli podążać za misją, która nam została powierzona.
Podczas gdy reflektujemy nad życiem Carlo Acutisa, niech jego poświęcenie i pasja do Ciebie będą dla nas inspiracją. Niech jego historia przypomina nam, że każdy z nas, niezależnie od wieku czy okoliczności, może wprowadzać zmiany w otaczającym nas świecie. Niech każdy z nas wykorzysta swoje talenty i umiejętności, aby Cię służyć i służyć innym. Niech każdy akt dobroci, nawet ten najmniejszy, będzie świadectwem Twojej miłości, która przejawia się przez nas. Panie, kończąc tę modlitwę, niech nasze serca będą odnowione, płonące miłością i pragnieniem służby. Niech światło, które otrzymaliśmy od Ciebie, oświetli nasze drogi i poprowadzi nas we wszystkich decyzjach, które musimy podjąć. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, towarzyszy nam, dając nam pewność w obliczu niepewności życia. W imię Jezusa, naszego Zbawiciela, kończymy tę modlitwę, ufając, że jesteś z nami na każdym kroku naszej drogi. Niech zawsze szukamy Twojej twarzy, pamiętając, że w Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy. Amen. Teraz chciałbym wiedzieć od Ciebie, który z tych psalmów najbardziej dotknął Twojego serca? Czy miałeś silne doświadczenie ochrony Bożej? Zostaw swój komentarz poniżej. Twoje dzielenie się może wzmocnić wiarę kogoś innego. I nie zapomnij subskrybować kanału, zostawić lajka i podzielić się tym wideo z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Niech Bóg błogosławi Twoje życie i miejmy nadzieję, że będziemy mogli razem wędrować w wierze.